Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks. A cóż, dzisiaj sobie omówimy nową mapę, która właśnie dzisiaj jest dostępna, czyli 7 października. Jest to mapka Heilbronn, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwy. I powiem wam, że dość ciekawa mapa. Pierwszy raz ogólnie mapa się pojawia na konsolach. Nie jest dostępna też chyba na PC, tak mi się wydaje. Przynajmniej patrzyłem na internecie, to nie znalazłem żadnej takiej wiadomości. No i chciałem po prostu dzisiaj wam ją przedstawić. Dość ciekawa, naprawdę. Dlaczego? Dlatego, że jest i miasto, jest sporo pola. Nie ma aż tak bardzo dużo drzew, gdzie właśnie na przykład w mapie Ardeny dość bardzo przeszkadzają te drzewa, te drzewiszcza, <laughs> można powiedzieć. Tutaj dość, można powiedzieć, jest bardzo zróżnicowana, bo i mamy trochę otwartego terenu, jest trochę roślinności i tak samo mamy tutaj po prawej stronie, jak widzicie, miasto. Teraz właśnie Darek jedzie przez miasto. Jest praktycznie przez całe miasto długa, prosta. Nie wiem, czy jakiekolwiek będą tutaj potyczki, no zobaczymy. A miasto też jest podzielone na drugą część, gdzie można powiedzieć na takiej wysepce mamy jakiś klasztor, kościół, coś takiego, zaraz zobaczycie. I dookoła jest właśnie są mosty, nie mosty, coś takiego i po prostu można przejeżdżać tymi mostami. Tutaj widzicie akurat mapę do bitwy standardowej. Mniej więcej flagi dość daleko między sobą są rozstawione. No i trudno powiedzieć, którędy te potyczki będą, ale mi się wydaje, że bardziej środkiem. Zobaczymy. Ja jeszcze powiem szczerze, że nie grałem na tej mapie. To jest świeży materiał, gdzie po prostu staram się wam przedstawić tą mapkę, ale na razie jeszcze po prostu nie miałem przyjemności grać na tej mapie. No i tutaj zobaczcie, jest taka jakby wyspa dookoła, jakaś rzeka czy coś takiego. No i tutaj właśnie na tej wysepce są jakieś zabudowania, jest jakiś kościół chyba. Tutaj dojechać do miasteczka możemy tylko i wyłącznie właśnie tymi mostkami. No i tutaj zaczynamy już praktycznie otwarte pole. Naprawdę bardzo fajnie ta mapka wygląda. Teraz pokażę z kamery wirusa. Właśnie wirusowi powiedziałem, żeby pojechał tutaj na środek, na E5 mniej więcej i zobaczymy. No to jeszcze chyba nie teraz, wirus jeszcze pojedzie do miasta, nie. Chcę wam pokazać mniej więcej na środku, mniej więcej jak ta mapa wygląda i czy można by było ze środka mniej więcej spotować. Zaraz zobaczymy, przyjrzymy się właśnie temu punktowi.
Ogólnie ta linia właśnie 5 środkowa, podejrzewam, że będzie właśnie taką kluczową, gdzie tutaj lighty mogą naprawdę, czy medy mogą naprawdę tutaj sporą robotę robić. No i oczywiście mapa idealna, można powiedzieć, też dla arty. Jeżeli pojazdy nie uciekną do miasta, to jest naprawdę sporo otwartego terenu. No i artylerzyści mogą mieć tutaj raj. Tak samo zresztą jest na mapie Ardeny. Tam też, jeżeli nie ma potyczki ogólnie w mieście, a nawet jak jest, to nieraz bułę dostałem między tymi budynkami. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No teraz właśnie wirus tutaj podjedzie pod ten taki murek jakby i zobaczymy też od góry mniej więcej, jak to wygląda. Ale ciekawa, naprawdę bardzo ciekawa mapka. No i jest dość spora z tego co widzę, rozmiary naprawdę są dość spore. Jak wiecie, razem z tą taką małą aktualizacją jeszcze mamy mapę Karelię. Dodany jest właśnie efekt deszczu, efekt pogodowy, ale patrzyłem, sprawdzałem tą akurat mapkę, tylko i wyłącznie jest deszcz dodany, nic więcej, nie ma jakichś tam zmniejszonych właśnie widoczności, tak jak na Tajfunie czy Zamieci. Jest no tylko i wyłącznie właśnie deszcz dodany. Nie wiem raczej, czy to ma wpływ na jakikolwiek zasięg spota, ale raczej nie wydaje mi się, bo mamy już mapy właśnie deszczowe, gdzie raczej to nie ma wpływu. No i tutaj chyba Darek teraz właśnie pojedzie, tak. I zobaczcie, tutaj właśnie zaraz jest taka fajna górka, jest też baza. No i tutaj na tej górce też można by było sobie kampić, jest fajny krzaczek dla lighta. Można było tam spocić te pojazdy, które gdzieś tam starają się bronić bazy. Naprawdę bardzo fajnie ta mapa wygląda. No tutaj wjeżdżając na kapa, oj, będzie ciężko. Jest naprawdę sporo otwartego terenu i raczej tylko i wyłącznie będziemy chyba próbowali wjeżdżać na kapa, jak już pojazdy popadają, będą zniszczone. Albo po prostu szybko gdzieś się tam lightem przemknąć, tak żebyśmy nie byli zauważeni. No i tu macie kolejną górkę. Też bardzo fajna, z jakimiś krzaczorami. Tutaj możemy mieć spota właśnie na pojazdy wyjeżdżające z miasta. Jest naprawdę dość dużo fajnych miejscówek na tej mapce. A tutaj jest kolejna górka, zobaczcie, jest dość spora taka, można powiedzieć, kamielina. Głaziory leżą.
No i fajnie, naprawdę to miasto bardzo fajnie wygląda. Miasto jest przedzielone właśnie tutaj końcową linią, także nie możemy wjechać aż do samego końca tam właśnie miasteczka. Ale bardzo fajnie. Kto wie, może kiedyś otworzą, dajmy na to właśnie szersze pole i będzie można używać mapy po tamtej stronie też. No na razie jest tutaj przedzielona właśnie tak na środku mniej więcej leci długa, prosta. No ciekawa, naprawdę dość ciekawa mapa. Mamy też jakieś torowisko jest też na mapie. Bardzo fajnie to wygląda. Cóż, myślę, że to by było na tyle. Też spodziewajcie się nowych japońskich czołgów ciężkich. Już mam dla Was dwa materiały nagrane z 5. poziomu i z 6. poziomu. Jak się nie mylę, to OI, czy coś takiego <laughs> nazwy. Jeszcze nie przyzwyczaiłem się do tego nazewnictwa nowych heavyków. No i materiał już wkrótce będzie właśnie z tych dwóch ciężkich Japońców. Ok, to by było na tyle. Zostawiam Wam jeszcze tutaj mniej więcej bez komentu, jak ta mapa wygląda, żebyście sobie zobaczyli dokładnie. I cóż, dzięki śliczne za uwagę, trzymajcie się i pozdrawiam. Do usłyszenia, hej.